Jeśli lubisz, jak nagrywam Brawl Stars, to zostaw łapkę w górę, ziomek. Chcę zobaczyć, ile jest takich osób. No i ogólnie to siema, siema, Torii, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam dużo ważnych i ciekawych tematów, między innymi powiem wam, dlaczego będę musiał pożegnać się z Brawl Stars na pewien czas. Pokażę wam też kozackie rzeczy, które twórcy dostają od Supercella. Pomówimy sobie też o jeszcze innej, ciekawej rzeczy, ale na razie wam jej nie zdradzam, bo serio jest gruba. Oglądajcie od początku do końca, żeby nic nie przegapić. Bardzo chciałbym wbić sześćdziesiąt pięć tysięcy subów do końca marca, więc jak możesz, ziomuś, to subnij i z góry dziękuję. W komentarzu napisz, jaki jest twój ulubiony owoc, to przypnę ci serducho, mój to oczywiście ananas. A ja już nie przedłużam tego wstępu i przechodzimy do tematu. No i dobra, pierwsza taka rzecz, którą chciałbym wam pokazać, to taka udawana konwersacja Penny z twórcami Supercella Brawl Stars. Generalnie Penny tutaj napisała: hej, Supercell, when remodel? Chodzi o to, gdzie jest jej remodel? <laughs> No i spytała się, czy to będzie w kolejnym update'cie i dała taką płaczącą emotkę, a Supercell odpowiedział znacząco no. Czyli, że nie. <laughs> Chodzi w tym o to, że, że Penny bardzo dawno nie dostała remodelu. Nawet twórcy wspominali jakiś czas temu, że dostanie ona ten remodel, a dalej, dalej go nie ma. No i kurczę, wszyscy chyba na niego czekamy, a biedna Penny dalej go nie ma. <laughs> Więc mam nadzieję, że dostanie ona go za niedługo i to, że tutaj Supercell napisał no, <laughs> oczywiście to jest taka tylko udawana scenka, no to się nie przełoży i rzeczywiście Penny dostanie ten remodel. Druga rzecz, mordeczki, jest bardzo ciekawa. Ostatnio na Reddicie widzę coraz więcej, jak ludzie wrzucają takie rzeczy, które dostają od Supercella. I zobaczcie, jakie to są kozackie gadżety. Między innymi mamy koszuleczkę z wieloma bohaterami z gierki Clash of Clans, czy tam Clash Royale. Mamy tam Pekkę, jest też Hog Rider i tym podobne. Mamy bluzkę z Brawl Stars czarną, z logiem ewidentnym z Brawla. Jest piękny Spike, taka figurka, którą sam chciałbym mega mieć. Oprócz tego jest jakiś specjalny medal. Best Handmade Fanart. Czyli tu chyba chodzi o to, mordeczki, że był jakiś konkurs od twórców i po prostu zwycięzcy tego konkursu dostawają takie nagrody od nich. Jest taki złoty medalion ze Spike'iem, też z tego co widzę. Super to wygląda. E, specjalne pluszaki z Showdowna, Gem Graba i z Bounty. Oprócz tego mamy plakietki, które już często dawali tam właśnie twórcy youtuberom, którzy z nimi współpracują. Maskotka Nity i maskotka Spike'a. No co jak co, widzowie, ale chyba nikt z was nie pogardziłby takim oto zestawem Brawl Starsowym i nie tylko, w sumie bardziej supercellowym. Wygląda to super i szczerze zazdroszczę tym ludziom. Z tego co widziałem, są też jakieś inne rzeczy. E, niektórzy tam dostawali jeszcze jakąś torbę specjalną i chyba e, figurkę princeski z Clash Royale. Ja też mam tą figurkę, akurat dostałem ją za co innego. Ale no, mnóstwo było tych nagród i kurczę, zazdroszczę tym ludziom. Chciałbym mieć chociaż część z nich. Dajcie znać, która z tych nagród podoba wam się najbardziej i którą chcielibyście mieć najbardziej. <laughs> Dobra, lecimy sobie tutaj dalej, bo mam też bardzo, ale to bardzo ciekawą rzecz. Obczajcie na to. Na pewno wiecie, że każdy zadymiarz wydaje jakieś głosy w Brawl Stars. No dobra, może większość zadymiarzy ma jakieś głosy, coś tam mówią ci zadymiarze. I wiecie, no, sami zadymiarze by tego nie mówili. Jakiś człowiek musi ten głos nadać i później twórcy dają go do gry. I tu macie pokazanych wszystkich zadymiarzy, no może nie wszystkich, ale większość zadymiarzy. I obok jest obrazek osób, które właśnie nadają głos danemu zadymiarzowi. Nie wszyscy chcieli się ujawniać, nie wszyscy mają tutaj pokazane twarze, aczkolwiek mordeczki u większości jest, są ich imienia i nazwiska, więc możecie sobie sprawdzić. Co ciekawe, jak widzicie, patrząc tak po zdjęciach, to na spoko ziomeczka wygląda mi ten, który dubbinguje Stu, czyli Kai Skrocki. Alex Sanchez, jest taki piłkarz w ogóle, <laughs> ten tutaj El Primo, nie? A tak samo się nazywa pewien piłkarz, on jest chyba Alexis Sanchez, w Interze gra z tego, co mi się wydaje, tutaj taka ciekawostka. Jest Sheila Williams u Rosy, no sami możecie sobie zatrzymać i zobaczyć, kto jest u kogo. Gordon Gibson y, u właśnie najnowszego, jednego z najnowszych zadymiarzy, czyli Groma. Dużo w ogóle takich łysych panów, nie? <laughs> Większość ma tutaj łyse fryzury, no może nie większość, ale takich z trzech przynajmniej jest, co są na łyso. Myślę, że ci ludzie są naprawdę spoczko ziomki i dajcie znać, który według was jest najlepszy. A jeszcze zobaczyłem, że jakiś tutaj ziomeczek Dean Komboginis e, ma czarno-białe zdjęcie. Mam nadzieję, że to jest tylko taki przypadek i że ten ziomeczek żyje, a nie, że ma to czarno-białe zdjęcie właśnie dlatego, że nie żyje. Nie mam pojęcia na ten temat, więc ciężko mi powiedzieć, mordeczki, jak to wygląda, ale mam nadzieję, że właśnie żyje. Dobra, i teraz musimy przejść, widzowie, do bardzo, ale to bardzo ciekawego i ważnego tematu. Mianowicie widzicie w tytule, że muszę się pożegnać z Brawl Stars na pewien czas. No i już wam tłumaczę, co to będzie za czas. Najpierw powiem wam właśnie, na ile muszę się pożegnać z Brawl Stars, a później dlaczego. A więc nie wiem, który dokładnie jest dzień, jak wy to oglądacie, ale najprawdopodobniej jest to środa, szesnastego luty. I właśnie w ten dzień, mordeczki, jadę w pewne miejsce. No i generalnie wracam do domu dopiero w niedzielę, czyli uwaga, szesnasty, siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty. Jest to pięć dni. pięć dni mnie nie będzie i przez pięć dni nie będzie mnie w Brawl Stars. Będę musiał się pożegnać z Brawlem. Dlaczego? W sumie tak po tytule wyszło, że to jest jakaś kara dla mnie czy coś, że mega to przeżywam, ale nie do końca, mordeczki. Po prostu jadę na ferie. Ja mam teraz ferie, jestem z województwa śląskiego, zaczęły mi się ferie czternastego i jadę do Białki Tatrzańskiej pojeździć sobie troszkę na nartach, spędzić czas z rodzinką i po prostu odcinam się od tego wszystkiego, mordeczki, nie będę wchodził do Brawla, do żadnych innych rzeczy, ale spokojnie, nie zostawiłem was z tym samych. Przygotowałem dla was odcinki praktycznie na każdy dzień, jak mnie nie będzie. Codziennie będziecie mieli praktycznie odcinki. Jedyne, czego nie będzie, to nie będzie takich live'ików z Brawla czy z czegoś, ale mimo wszystko postaram się dla was odpalić live'a, jak może jeżdżę na nartach czy coś w tym stylu, więc obserwujcie moje kanały na YouTubie wszystkie i wtedy na pewno tego nie przegapicie. No myślę, że to będzie ciekawe. Ale jak coś, to jeszcze nie jest ostatnia informacja, nie przewijajcie tego odcinka, widzowie, oglądajcie do końca, bo tam na końcu czeka dla was też mega niespodzianka, więc nie wyłączajcie, lecimy dalej. I tak jak wam mówię, no mordeczki, niestety na Brawla nie będę w tym czasie wchodził, nie będę miał czasu. Te ostatnie moje dwa dni, czyli poniedziałek i wtorek, były mega zajazdem. Siedziałem do północy praktycznie i montowałem dla was odcinki, żebyście mieli na zapas co oglądać. Więc mam nadzieję, widzowie, że mnie nie zawiedziecie i że będziecie regularnie te filmy oglądać. Najgorsze jest to, że boję się, iż twórcy mogą dać jakąś ciekawą informację w tym czasie, jak mnie nie będzie.
Albo nawet jakiegoś Brawl Talka już zapowiedzieć czy coś w tym stylu i wtedy nie będę miał dla was jak nagrać dobrego odcinka. Ale spokojnie, jak takie coś się wydarzy, też jestem przygotowany. Biorę laptopa i gdyby tak było, no to z telefonu po prostu będę nagrywał miniaturkę Brawl Talka czy coś i omówimy ją sobie dokładnie, powiem wam dużo ciekawych rzeczy i te sprawy, więc jakoś to będzie, widzowie. Mam nadzieję, że jeszcze do tego czasu nie będzie aktualizacji i że wrócę i spokojnie będę mógł już przy moim stanowisku wam nagrać wszystkie takie najważniejsze rzeczy, bo mam już tutaj nagrane filmy na zapas, które są też mega ciekawe, dlatego oglądajcie je codziennie, widzowie, proszę. Chciałem wam o tym powiedzieć, bo to jest dla mnie mega ważne. Ale mam dla was też jeszcze jedną bardzo, ale to bardzo ciekawą rzecz dla tych, co oglądają do końca. Mam nadzieję, że jeszcze nie wyszliście, bo uwaga! Tak się składa, że chcę wam to jakoś wynagrodzić, że mnie nie będzie teraz i kojarzycie na pewno te trzy emotki, które będą do zdobycia za oglądanie miesięcznych finałów z Brawl Stars, które to już będą piątego marca czy coś takiego, nawet czwarty, szósty marzec chyba, nie? Yy, czwarty, piąty, szósty. No i mordeczki, wtedy też będzie Cat Burger Jessie dostępna w sklepie do kupienia i tak się składa, że te finały jest szansa, że będę komentował ja. <laughs> Tak, to jeszcze nie jest potwierdzone, mordeczki, ale możliwe, nie nastawiajcie się, możliwe, że właśnie uda się, żebym ja je komentował na moim kanale na YouTubie, dlatego widzowie, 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 napiszcie, czy chcielibyście mnie zobaczyć w takiej roli, bo to od was głównie zależy. Jeśli chcecie, żebym ja komentował, e, no to dajcie znać w komentarzu, jestem ciekawy bardzo waszego zdania na ten temat, mam nadzieję, że tak, bo robię to specjalnie dla was. To będzie dla mnie trochę męczarnia, bo te finały trwają długo, mi jest ciężko wytrwać tak długo na live'ikach, ale postaram się jakoś fajnie to dla was komentować, o ile oczywiście to się wydarzy, bo jeszcze nie jest to potwierdzone, ale są szanse, że właśnie ja to będę komentował. Więc zobaczymy, widzowie. E, No i to w sumie tyle, co miałem wam do powiedzenia w tym odcinku. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Jak tutaj dotrwaliście, to napiszcie poziomka, o, wtedy będę wiedział, że oglądacie do końca. <laughs> A ja się już z wami żegnam, do zobaczonka w kolejnych odcineczkach. Siemaneczko wszystkim, widzimy się w sumie to jutro, bo będziecie mieli codziennie odcinki o czternastej trzydzieści, w weekendy może jeszcze trochę wcześniej, a mi życzcie miłego wypoczynku na feriach. Siemaneczko, hej!